Lag, lag.
Czekaj, może... Dobra.
Czekaj, może...
Dobra. Dziadek, trzeba ich wyrewolwerować.
Dziadek ma 200 pinga. Dziadek 200 pinga, awkę i chuj.
Dziadek, powiedz rewolwer.
<laughs> Dostał.
Daleko po prawo.
<laughs> Mu smoke spadł. Czekaj, zarzucimy go granatem.
Midi krótko, midi krótko.
Dawaj, dawaj, dawaj szybko granat.
No, nic nie dostał.
Nie strzelaj teraz!
Nic nie dostał na krótki.
Oj, spokojnie.
Umarłem.
Kurwa, zdążył cię zabić?
No.
Fucking macken, you can.
No nie, no nie, no nie.
No ta.
No nie.
No ta. Gdzie do pana tak wychodzisz? Nie skanować. Dałem go.
O Jezu.
Smoka przeszedł, tak też się nie robi. To ta runda się nie liczy. Pieniędzy nie ma. Rushujemy krótką. Rush short, rush short.
Short rush, short rush. Adam Małysz jest już na pierwszej belce startowej.
Wszystko w pizdu kupujemy, co się da.
Apoloniusz Tariner opuścił deskę. Flagę.
Flagę.
Są takie.
<laughs>
Nie ma smoka? Lecimy, lecimy, go, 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 go!
O Jezus.
To nie mój smoke.
Cofać się, go, go, go.
Czekamy. <laughs> Do tyłu, go!
<laughs>
Do tyłu, go, go, go.
Adaś, cofnij się.
Wiatr się zerwał. Czerwona flaga.
Adrian ma flesza. Ej, Adrian, rzuć nam flesza na krótką. Proszę, żyj.
Nie teraz, poczekaj.
Nie teraz.
Jak się skończy mołotow, żebyśmy mogli przejść, rzuć flesza i wbijam.
Flesza, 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 Adrian, flesza.
Dostał banie, banie dostał, ślepy jest! Nice. Oj chuj, chłopaki weszli. Daj ojciec, ja miałem z tego ace'a.
Plecy jeden, plecy. Za tobą jeden.
Aj, nice try.
79 w 6.
Ostatnia runda.
Matka, musiałaś kupić taką chujową broń, jakbyś miała lepszą, to bym wygrał.
To jest najlepsza broń na świecie.
Jesteś lepsza chujowa broń.
Kupujemy co się da. <laughs> Lepsza chujowa. Dzięki.
Eee.
Każda runda jest ważna.
Ale ta jest najważniejsza.
Kurwa mać, stał! Aj, w piździe taki strzał.
Smoke na krótkiej, długiej.
Czyść. Czyść, czyść, ojciec, czyść.
Już nie mam czego czyścić. Mołotow mam, nie mogę czyścić.
Dziadek stoi.
Auć.
To ja nie idę dalej, pierdolę, ja mam skauta.
No ale mi piknął.
Dobra, skończył się.
Patrz. Jeden po skaucie. Szynek na krótkiej jest. Będą go załatw. Awka zaraz będzie stała.
Ła.
Dobry.
Dobry.
Dzień dobry, dziobry, dziobry, ziobry.
Strzelił z awki. Kurwa mać! Celik mi się odcelował. Ale ta awka stoi. I on jest po skaucie, więc może go zabijesz.
Ajajaj, konferencja minus 6,40.
No, teraz. Masz go. Pięknie. Dajesz, dziadek! Na darku, na darku, na darku.
Minus 50.
Ej, nie musisz tam mówić.
No tak.
Brawo, ojciec. W lewo! O Jezus, szybki był.